Jakie sposoby i jakie rzeczy, które sprawdziły się w TVN-ie, chciałby Pan na przykład wdrożyć do Polsatu?
Żadnych.
Czyli wszystko będzie nowe.
Nie, Polsat jest wewnętrzną grupą o swojej twarzy, która brzmi znajomo, o swoich wizjach i przenoszenie, mieszanie ludziom w głowach, przeniesienie gwiazd, nazwisk, programów, to się nigdy nie sprawdza.
Ale zdaje sobie Pan sprawę, że wiele rzeczy, które się wydarzyły, na przykład tutaj jak Pan powiedział o programie Twoja twarz brzmi znajomo, wygenerowały ogromny medialny szum, chociażby te niektóre zmiany. Tylko zastanawiam się, czy to Pan był za nie odpowiedzialny, ponieważ Pan, jak sam Pan mówił, pracuje 2 tygodnie.
Trzeba wdrożyć dziennikarstwo śledcze. Ja pracuję dopiero od 2 tygodni, naprawdę.
No właśnie, i jak się Pan czuł na przykład z tym, że obwiniano Pana za to, że odeszła, właściwie została zwolniona Katarzyna Skrzynecka z programu Twoja twarz brzmi znajomo?
Nie, bo wie pani co, mnie wyrzucano z pracy, dawano mi pracę, no takie życie. Takie życie też aktora, który dzisiaj ma propozycję, jutro tej propozycji nie ma. Normalne w naszej branży. I z tego, co czytałem, to ona nie ma ani do mnie pretensji, ani jakichś uwag. Wie, że była długo, przyszli nowi. Tak już jest.